Wystarczy sprawa WOŚP-u i sondaż podstawki, żeby stwierdzić, że niektórzy ludzie powinni mieć zakaz udziału w wyborach. Teraz będę wyglądać mądrzej, żeby co niektórzy nie musieli mi zarzucać, że lepiej, żebym poszła zająć się modą, co? Tak, tak, musiałam przebyć oczywiście batalię z fanatykami WOŚP-u.
Już rok temu w moim filmie wiralowym podawałam kontrowersyjne dane z własnego śledztwa. Dzisiaj natomiast dzięki panowi z Wielguckiemu mamy tak naprawdę dane, którymi możemy stwierdzić nawet, że oficjalnie przez sam WOŚP ogłoszone jest, do jakich malwersacji dochodziło. Tak, przez nich samych, chociaż do tej pory nie byli w stanie wykazać właśnie w sądach wielokrotnie żadnych faktur, żadnych wydatków, to jednak swoje przychody bądź wydatki na właśnie te sprzęty medyczne są udokumentowane na samej oficjalnej stronie WOŚP-u. I dowodową jest rozliczenie statystyczne corocznych przychodów, wydatków na stricte sprzęt medyczny, czyli w jakim celu jest zbiórka organizowana, oraz różnica, reszta, która z tego zostaje. I właśnie ona jest nietransparentna, nierozliczona, utajniona, jakby tego tutaj się nie można doprosić, nawet jeśli są oczywiście, tak jak już powiedziałam wcześniej, robione jakieś zeznania, to wszystkie one śmierdzą na kilometr i widać, że są nieautentyczne. Jak widzimy, to jest suma aż na 2023 rok bodajże prawie miliarda złotych. Kiedy przychód jest nieco ponad 2 miliardy, to aż miliard z całej tej puli nie wiadomo, gdzie się podziewa, na co został rozdysponowany. Jeśli chcesz mi powiedzieć, że właśnie na tą całą organizację tego wszystkiego, na te koszty własne, fundacji, statusowe i tak dalej, które są niezbędne, to błagam, zamilcz, jakby uruchom myślenie logiczne, realne, życiowe. Tym bardziej, kiedy wskazuję tutaj w tym filmie, że tych kosztów jest mniej niż nam się wydaje, to jest narzędzie polityczne, przedwyborcze, tak? A wszelakie inne nawet jakieś sprawozdania czy rozliczenia mówiące, gdzie te pieniądze, na co, do kogo poszły, summa summarum sprowadzają się bardzo często do tego, że wracają do tej samej kieszeni, jednocześnie pokazując jakby tutaj takie znamienie piramidy finansowej. Bądź idą na walkę sądową z staruszkami, którzy mają czelność źle wypowiadać się w komentarzach w internecie na temat pana Owsiaka, gdzie jak się okazuje wtedy sądy nasze mogą działać sprawnie, co innego, jeśli trzeba osądzić potrójnego mordercę, prawda? Tak jak teraz ta najświeższa afera, który został wypuszczony, wyrok wstrzymany właśnie przez rozpierdol sądownictwa w Polsce. Dzisiaj w rozliczeniu zeszłego roku mamy jawnie przedstawione o na osobach wpłacających 1,5% podatku z PIT-u z przekazaniem na cele właśnie leczenia dzieci. Tak jest to przedstawiane jak i na stronie, tak i w reklamach radiowych i telewizyjnych przez pana Owsiaka i jego fundację, jego własnym głosem mówione. A dziś mamy jawne sprawozdanie, które mówi, że ani grosz na te dzieci z uzbieranych tych 15 tam milionów nie poszło. A za to nauka oraz 10 na organizację festiwalu Woodstock. I bodajże tam resztę, kilka milionów na jakieś własne cele. Jeśli cała koncepcja, cała akcja jest zorganizowana, żebyś ty wpłacał na leczenie, prawda, biednych dzieci i to jest ci właśnie powiedziane, kiedy te pieniądze wpłacasz i przeznaczasz, a potem się okazuje, że ani grosz nie idzie na te cele, a na przykład na festiwal kontrowersyjny, festiwal, który jest zaprzeczeniem kurwa zdrowia. Mówię to ja, <laughs> który jestem starą festiwalarą, tylko że na moich festiwalach ja nie słyszę, żeby kilka osób rocznie musiały Umierać bądź mieć bardzo trwały uszczerbek na ciele. Tym bardziej na moich festiwalach głównym mottem jest właśnie miłość, akceptacja, pokój i tolerancja. W przeciwieństwie do Woodstocku, na którym od jakiegoś czasu towarzyszy jedna wielka nienawiść do pewnej, większej nawet często grupy społeczeństwa. A upadli artyści naszego show biznesu latają z gołym zadem. Natomiast to nie jest w ogóle ważne wartościowanie, czy to jest fajne, czy nie fajne, czy to jest demoralizujący, satanistyczny, czy nie festiwal. A osoby zapytane na ulicy, czy wspierają i dlaczego, poinformowane jak ameby umysłowe, nawet w ich twarzy po prostu widać pustkę, nicość. Na tą informację one na przykład stwierdzają, nie no, w sumie to ten festiwal nie jest taki zły, moi znajomi tam pojechali i zaczyna się jakieś pierdolone wartościowanie tego. To nie o to tutaj chodzi. Fakt do zauważenia tutaj jest jeden i prosty. Jesteś okłamany, jesteś dymany. Mówi ci się z powodu najbardziej wrażliwych pobudek, dlaczego masz te pieniądze dawać, gra się na twoich emocjach, na twojej wrażliwości, żebyś ty te pieniądze z tej kieszeni wykasał. No dobra, ten podatek wiadomo, że i tak pójdzie gdziekolwiek. Ale jest miliony ludzi w większej potrzebie, którzy sami bez pomocy rządu, bez żadnej pomocy muszą sobie radzić ze strasznymi chorobami. Każdy może znaleźć własną, sprawdzoną jakąś fundację, prywatną osobę, której powinien oddać właśnie taki procent. A w momencie, kiedy oddajesz na jakiś pieprzony twór polityczny te pieniądze, a ktoś ci mówi, że one zostały w ogóle użyte do wspomagania kraju, znowu kolejne pieniądze, bo już 20 milionów przecież poszło wcześniej, bez naszej wiedzy, w miejsce, na które się już nie zgadzamy, nienawidzimy już obecnych polityków i na jakąś Sodomę i Gomorę i imprezę, z której można również co zrobić? Wynieść jeszcze więcej pieniędzy. To jest fakt jeden do jednego niepodważalny, który tutaj zauważasz. I nie ma tematu, koniec, kropka. Nie jesteś kurwa oszukany. Jeśli twój mega przyjaciel, ktoś bliski z rodziny, który budował u ciebie zaufanie przez ostatnie 30 lat, przychodzi i mówi, że on umiera i potrzebuje pieniądze, a ty mu te pieniądze dasz. I potem się okaże, że on je przepierdolił w melanż albo przekazał komuś, to ty się nie wkurwisz? To tego nie wypierdzielisz z życia i nie zrobiłbyś tak, prawda? Ale jeśli chodzi o manipulacyjny przez mind control twór polityczny, który zasiewa naprawdę ogromną w moc, energię nienawiści i ty przez to stajesz się fanatykiem i ktoś ci wskazuje na taki problem, to jak na przykład to małżeństwo, które po prostu no, jakby było dla mnie klasycznym przypadkiem NPC-ta. Tam również po prostu beton na twarzy. Podstawka się pyta, czy w takim wypadku warto dalej finansować taką fundację, która okłamuje cel zbiórki. I ten człowiek z martwicą w oczach, zawsze warto. Po prostu jakby ktoś go obuchem walnął w głowę. Potem dodają jeszcze lepszy news, argument, który jest no top 3 książkowym przykładem fanatyka WOŚP-u i koalicji, która już nie wiedząc, jak ma się z tego obronić, twierdzi, że no gdyby nie WOŚP, to służba zdrowia by umarła. Tyle co pieniędzy oni dali przez te 33 lata na to, to żadna władza nie dała. Ty słyszysz coś takiego i naprawdę chcesz, i tak już mam ochotę, bo już tutaj to nie ma sensu na te moje zasięgi ucięte i bany wszystkie, mam ochotę pierdolnąć pizdu. Pizdu. Bo się okazuje, że jest taki odsetek społeczeństwa dalej, który chociaż podasz mu jeden do jednego niezbite dowody i informacje, on będzie dalej w tym zaślepieniu. I on ci powie coś takiego. Minimalnie myślącym człowiekiem trzeba być, żeby oszacować sobie w głowie, że te niecałe 2 miliardy, bo ledwo tam miliard 600 milionów do zeszłego roku, wydane z całej puli uzbieranych pieniędzy, podczas kiedy Polska w ciągu jednego roku w NFZ-cie wydaje 150 miliardów. Od 33 lat, ciężko to oszacować, ponieważ NFZ mamy od 2003 roku, to od 2003 roku średnio wydaną kasę z NFZ-u mamy w ilości ponad 2 bilionów.
Bilionów. I ci ludzie myślą, że 2 miliardy sprawiły, że służba zdrowia w Polsce istnieje. Koniec, koniec z nami, ludzie. To nie ma sensu. Mając fakt, który jest przez osoby myślące łatwy do stwierdzenia od kilku lat, że ta postać, jego fundacja, cała ta akcja nie jest apolityczna, ani też nie jest transparentna. I to są dwa największe zarzuty, które nie mają żadnych wątpliwości. Możemy się nie wiadomo jak tutaj wyzywać, z tym nie wygrasz. Wielu lat na wszelkich właśnie sądach jest proszony Owsiak z fundacją, żeby wykazywał swoje wydatki, żeby wydał faktury, żeby rozliczył się z tych różnic. I przez tyle lat nie jest w stanie tego zrobić. A kiedy jest o to pytany, zachowuje się jak człowiek, który uciekł z tworków, bądź ucieka po prostu z konferencji. Tak nie zachowuje się człowiek, który nie ma nic za uszami. Co jeszcze powinieneś wiedzieć, a jest taką jakby bombą atomową, jeśli chodzi o właśnie zdemaskowanie tej nieuczciwej działalności, jest to, że dlatego właśnie jest taka różnica, dlatego nie wszystkie pieniądze są rozdysponowane w jednym roku rozliczeniowym, żeby właśnie pieniądze te mogły pracować na odsetki i w ten sposób pomnażać znowu niekontrolowane, utajnione zyski. Dalej patrząc na sprawozdania i rozliczenia, widzimy, że również te pieniądze pracują na siebie w przeliczeniach walutowych, tak, w kursach. To również jest zabronione. Podpisywanie ze sobą umów jako wykonawca danej usługi. Te machloje związane też z tym wynajmowaniem przestrzeni. Oczywiście usługodawcą, która jest jego żona, tak? I przepisywanie jakby tych faktur właśnie na żonę. I działalność typu, że ona niby zapierdziela z kamerą i osobiście kameruje wydarzenie. No któż by w to nie uwierzył, prawda? Gdzie bezpośrednie wkładanie do puszki jest uznawane oddzielnie prawnie jako dana zbiórka, nie jako część właśnie przychodów Fundacji WOŚP, co znaczy, że nie podlega takim samym regulacjom. Żona, ja odwołuję się tutaj do również kanału Zero, gdzie pan Wilgucki miał swoje wystąpienie i to pięknie wszystko podsumował, coś, co nawet no, było więcej niż ja wcześniej wiedziałam. Mój film, w którym zawieram dużo informacji takich jeszcze bardziej grubych, na zasadzie w ogóle kto założył WOŚP, jakie służby, jakie władze, wpadł na taki pomysł, że od samego początku jakby Fundacja WOŚP miała swoje niestety bardzo, bardzo brudne przesłanki. Natomiast film ten mi usunięto wraz z moim kontem. Natomiast co musimy tutaj również wskazać, to że jeśli chcemy wartościować, na ile jakby słuszna jest ta inicjatywa, ta akcja charytatywna, to nie możemy nie zauważać pewnej patologii, która przy akcji charytatywnej nie powinna mieć miejsca. A czym teraz właśnie stał się ten twór? Bo to, z czym była fundacja na początku, nawet jeśli z założenia miała swoje brudne intencje, a czym jest dzisiaj, to są całkowicie dwie różne sprawy. Abstrahując stricte od braku oczywiście transparentności i apolityczności, która tu jest głównym zarzutem, zauważmy, że w tym momencie organizowanie samych koncertów ma takie rozmachy, dlatego słyszymy, że coraz więcej właśnie samorządów nie chce już tego organizować, ponieważ jest to dla nich za drogie. Więc kiedy tłumaczy się, że te wysokie zyski mają iść na organizację tych koncertów, okazuje się, że wcale tak nie jest, ponieważ finansowane jest to z środków publicznych, naszych, tak czy siak, nie tylko więc wychodzi na to, że dajemy w tych składkach akcji, czy też jeszcze w procencie podatku, ale również przez nasze inne podatki, które idą na potrzeby nasze lokalne, tak? A przez to no, budżet jest ukrócony. Co więcej, akcje charytatywne zawsze jakby miały zasadę numer 1, że każdy, kto bierze w niej udział, robi to darmowo. W tym momencie wiemy doskonale, a ja jestem z show biznesu, byłam, więc wiem doskonale, że osoby, które biorą udział w tych koncertach, nie robią tego za darmo. Cała reklama, cała szopka, cała otoczka wokół tego, na chłopski rozum patrząc, musimy być świadomi, jak funkcjonuje świat, że to nie są rzeczy, które dzieją się za darmo, to wszystko kosztuje. I wskazywałam właśnie już rok temu, że bodajże w 2021 roku właśnie jakby te wydatki przekraczały o niecałe 100 milionów właśnie zyski. Więc jaki to ma sens, akcja charytatywna, jeśli inwestujesz w nią więcej niż zyskujesz? Wtedy automatycznie widzisz, że jest za tym coś innego, że to służy czemuś innemu. Tym bardziej, kiedy dzisiaj, na świeżo, w tym roku sprawa się tak rozrosła, kiedy tylko koalicja doszła do władzy i naprawdę to widać gołym okiem, że to jest jedna dupa, że to jest rozszerzenie tej całej koalicji, właśnie Fundacja WOŚP. Od kilku miesięcy widzimy i bulwersujemy się, że przecież ostatnie, które nam zostały, polskie spółki Skarbu Państwa, które ledwo ciągną już koniec z końcem i grozi im bankructwo, to robi się co? Jakby sabotażująco, jakby celowo miały upaść. Sprawia się, że finansują dodatkowo właśnie tą fundację. Więc w tym momencie mamy już PZU, mamy PKP, mamy Orlen. I nie tylko Orlen jako jednorazowa transza, ale my przy zakupie każdego głupiego hot doga z kawą. Czy nie widzimy, że jesteśmy już drenowani w tym celu do jednego budżetu, do jednego worka pieniędzy z każdej już strony? I czy to ci wygląda na akcję charytatywną? Ja się pytam, dlaczego te pieniądze nie idą na konkretny cel, jakim jest służba zdrowia. Każdy człowiek, który rozumie, jak działają fundacje, bo tak działają wszystkie, żeby to było jasne, ale żadna nie robi tego na taką skalę i żadna tak bardzo nie jest skorumpowana politycznie, to każda taka osoba wie, że jeśli chce faktycznie komuś pomagać, to musi mieć sprawdzone źródło, to musi pomagać najbliżej, to musi, nie wiem, pomagać na zrzutkach do konkretnych, prywatnych osób, kiedy znamy konkretny ból konkretnej osoby i jej potrzeby. To jest jedyna słuszna akcja charytatywna, a nie kiedy potrzebujesz do tego pośrednika, który, jak widzimy, jest umoczony politycznie i którego nie możemy kontrolować, na co wydaje pieniądze, bo nawet nie chce tego wykazać. Jeśli faktycznie chodzi o wspomaganie służby zdrowia i zdrowia, to dlaczego, ja się pytam, bezpośrednio ta złotówka z tego Orlena nie może pójść i zasilać budżet NFZ-u i na przykład nas odciążyć z podatków? Dlaczego bezpośrednio spółki Skarbu Państwa nie przeznaczają na NFZ, na konkretny szpital pieniędzy? Do czego jest potrzebny ten pośrednik, ja się pytam. O to chodzi. Takie pytania trzeba sobie zadawać. Kiedy my oddajemy już ponad połowę swojej wypłaty, kiedy firmy umierają przez te składki zdrowotne, które znowu są totalnie przeznaczane na całkowicie coś innego, zamiast właśnie wspomagać służbę zdrowia. Służba zdrowia, no ja nazywam to służbą Big Pharmie. A i tak mimo tego nie mamy dostępu do sprawnej i skutecznej pomocy. Jeszcze teraz dodatkowo moje podatki inne, z innej strony, mają pójść na coś, co rzekomo ma przysłużyć się zdrowiu. A potem się okazuje, że one idą na całkowicie inne rzeczy, na które ja się nie zgadzam, tak? Po to, żeby gdzieś w Polsce ludzie mogli się naćpać. Moich festiwali nikt nie wspomaga, ja sama muszę każdą złotówkę zapłacić, żeby tam pojechać. To ty, zamiast do tej skarbonki WOŚP-a mogłabyś to dać do skarbonki swojego dziecka, żeby on sobie to na swoje zaskórniaki coś uzbierał. Zamiast dawać to na chlaństwo i jebaństwo ludzi na festiwalu. Jeśli chcesz mi powiedzieć, że przecież te sprzęty fizycznie, nawet jeśli nie za wszystkie pieniądze, to są i pomagają, to ja ci powiem oczywiście. Tylko że chcę ci przypomnieć, że od tego roku 3,5 miliarda rocznie idzie do telewizji publicznej.
Tyle, ile nawet nie uzbierała przez 33 lata właśnie ta fundacja. Rozumiesz? Służba zdrowia by nie umarła, gdyby nie było tych sprzętów. I to jeszcze to, co obecny rząd nam obiecywał, prawda? I wojnę domową robił, kiedy PiS te 2 miliardy zamiast na onkologię, to właśnie na TVP przeznaczył. Teraz, kiedy robią to jeszcze większą kwotą, problemu nie ma. Dlatego chcę Ci powiedzieć, że to nie jest tak, że WOŚP jest zasługą. Problemem jest przepierdalanie naszych pieniędzy gdzie indziej i to, że łatwo można pomoc WOŚP-u nimi zastąpić.